Gratulacje! Twój WordPress został już zainstalowany. W WordPress Toolkit na panelu widzimy dane o naszej instalacji. Oczywiście, jeśli będziemy posiadali kilka stron na WordPressie, jest to niezmiernie wygodne, ponieważ wszystkie z nich zobaczymy tutaj w jednym narzędziu. W tym przypadku mamy zainstalowanego WordPressa pod domeną kurs WordPress.eu. Możemy kliknąć tutaj Otwórz, żeby zobaczyć, jak wygląda aktualnie nasza strona oparta na WordPressie. Zbyt wiele tutaj nie ma. Jest to domyślny motyw WordPressa i kilka przykładowych treści, ale to wkrótce się zmieni. Żeby zalogować się do panelu admina WordPressa, wystarczy, że klikniemy tutaj Zaloguj. WordPress Toolkit automatycznie nas loguje jako administrator do panelu WordPressa. W kolejnych odcinkach dowiesz się, jak pracować w panelu WordPressa i jak z tego WordPressa wycisnąć jak najwięcej, abyś był w stanie stworzyć naprawdę świetnie wyglądającą stronę internetową dla siebie. Zapraszam do oglądania.